Ty widzisz, gdzie on poszedł? Śledzisz go, bo ja mam ograniczoną widoczność po tej.
Na lewo, na lewo, na lewo.
Dzień dobry. Będzie pan głosował?
Oczywiście.
A na kogo?
No wiadomo na kogo. Na Karolka.
Na Karolka.
Tak.
Zorro do nas tutaj. Zorro, zrób no fotkę nam. Zorro jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry, wreszcie mam okazję osobiście pana poznać.
No właśnie.
<laughs> Nie z deską, niech się pan nie boi.
Ale do kamery, bo...
Do kamery.
Aha, tu do kamery.
No to dobrze.
Będzie pani głosować?
Będziemy
Oczywiście.
Ale na kogo?
No oczywiście, na Karola. Jedyny kandydat, mój prezydent. Innego nie może być.
ulubiony.
A dlaczego?
Dlatego, że jego poglądy mi się podobają, walczy za Polskę i jest mi bliski. To, co on mówi, jest mi bliskie temu, co ja bym chciała, jaka by była Polska. Tak bym chciała bardzo.
A pan?
Tak samo, żeby wygrał te wybory, żeby normalność była w Polsce.
Gwarancję spokoju. Gwarancję spokoju.
Gdyby przypadkiem milicja obywatelska się pojawiła, to proszę mnie powiadomić.
Zrobimy to.
Dobrze, zrobimy to.
Zrobimy.
Wracamy do komuny, jakby było inaczej.
Liczymy, czujemy się bezpiecznie.
Jakbyśmy zawierzyli tamtemu, wrócilibyśmy do czasów komunistycznych, niestety. Barbarzyństwo, przemoc, hołota, banda.
Zrobisz mi zdjęcie.
A tutaj nam gwarantuje sprawiedliwość i niepodległość.
To jest Polska, tak.
I Polskę.
Polska, walczymy o Polskę. Zrobimy sobie zdjęcie, pozwoli pan Zorro?
Dziękuję.
Jasne, jasne,
Pozwoli
Pozwoli pan?
oczywiście,
No jak
pan Zorro?
oczywiście.
dobrze.
Tutaj.
Proszę bardzo.
Nie dotykam. Proszę pana. Mój sąsiad, chcę panu powiedzieć, starszy pan, on się dziennie modli, żeby wygrał na
Już, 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 dobra.
Dziękujemy panu. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie, bardzo dziękujemy panu.
Bardzo panu dziękujemy.
Tak, proszę bardzo. Proszę. Niech pani przygotuje. A ja się zapytam tutaj. Będziecie głosować? Tak?
Tak.
A na kogo?
Nawrocki,
A dlaczego?
bo to prawdziwy Polak.
Tak, ale młodzi na Mentzena głosują. Gdzie to Nawrocki?
Ale dziadek głosuje na Nawrockiego.
No.
Ale Mentzen już odpadł.
Tak.
Zresztą on piwa za dużo pije.
Znaczy pewnie tak. Byle nie Trzaskowski.
A piwo szkodzi.
No oczywiście.
W nadmiarze, w nadmiarze.
Dobra.
Tak, ale dobrze.
Garcia? Garcia ściga.
Jeden Garcia dzisiaj był na...
Tak, tak.
To Mąci, to było. Koński, nie, w Końskich to było.
Tak?
A, dobrze.
Ja.
Jaki Garcia był w końcu? Jaki Garcia był w końcu?
Naleśnik.
A.
Naleśnik tak mącił, ja. Przyjechał z kartkami, tam coś pokazywał i go do mu ten redaktor, a czemu pan to nie do, żeby to powiedział Trzaskowski tam, nie? Przecież pan i tak nie dopuszczą pana, nie? <laughs> Takie to są pantofelki tam.
Tak. Dzień dobry.
Taki skrępowany.
A widzę, że Klub Gazety Polskiej z Tychach, tak?
No. No. Co, nie poznajesz mnie? A ty kręcisz, nie?
A ja, panie, my się nie znamy, ja jestem Zorro, pan mnie z kimś pomylił.
Kręcisz? A no tak. Sorry, sorry, mea culpa.
Może jeszcze kogoś zapytamy. Będzie pan głosował?
Oczywiście, że tak.
A na kogo pan głosuje?
Karola Nawrockiego.
Ale dlaczego?
No bo to będzie wspaniały prezydent Polski.
Ale pan jest dość młody.
No nie szkodzi, idzie, ale ja mam rodzinę, żonę a Polska musi być w Polsce, a nie żeby oddać w obce ręce.
No tak, no ale wie pan, no pisiory to stare dziady.
Nie, nieprawda, ja jestem od początku i od dużo pomagali, więc pan Karol jest też dobrym człowiekiem i dość dużo pomoże w Polsce. I innego zdania nie mam na ten temat.
No to gratuluję.
Bardzo dobrze. Zaświadomą mu.
Idziemy, może jakąś młodą osobę zapytamy. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzę, że młode osoby przyszły też na wiec.
Tak.
A będziecie głosować?
Tak, ja będę głosować.
Ale na kogo?
Na pana Karola Nawrockiego.
Ejże, ale przecież Trzaskowski przystojniejszy.
No, dla mnie nie, <laughs> na przykład.
Nie?
Nie.
No to może na Mentzena, no bo młodzież na Mentzena.
No ale no, w tej turze głosuję na jego.
Za dużo piwa pije.
Ale to też nie co mi oceniać, no. Ja jestem studentką, to co będę oceniać, to ile piwa piję.
Aha. No ale to przecież Nawrocki to PiS i tak dalej. A pisiory to stare dziady ze wsi.
No teraz się okazuje, że peowcy to też już się stają stare dziady, więc ja tego tak nie widzę po prostu.
Aha, czyli pani wykształcona, młoda i z dużego miasta, a tu wśród pisiorów, starych dziadów.
No na to wygląda, nie? No nie.
No to ja gratuluję, gratuluję.
Dziękuję.
Konkurencja.
<laughs> Będzie pani głosować?
Będę głosować, tak oczywiście.
Ale pan jest ZORRO, tak?
Ja jestem ZORRO w wersji żeńskiej.
Ale chwila, moment, to ja wzywam policję. Tutaj ująłem panią po prostu.
Ale proszę wzywać oczywiście.
Wzywamy policję.
To jest przesłaniem dla wszystkich kobiet z Polski.
Tak.
Od Zorro.
Ale to kobieta ZORRO. Czy kobieta może być ZORRO?
Jak widać może.
No ale Garcia panią ściga, dzielny i nieustraszony.
No trudno, jakoś uciekniemy, damy radę.
Damy radę.
Damy radę, nie boimy się nikogo.
Ładny plakacik.
Pozdrawiamy. Muszę zbiegać, bo mnie jeszcze tutaj ujmą.
No właśnie. Może jeszcze kogoś zapytamy. Może pan? Będzie pan głosował?
Będę.
A na kogo?
Na Karola Nawrockiego.
Na Nawrockiego. No kolejny młody na Nawrockiego. Ja tego nie rozumiem.
Raz, raz. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy w Katowicach
Bardziej po prostu jest mi do
w imieniu kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego, który jest w drodze do nas.
niż do PO.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
No, witają nas.
Wielka prośba organizacyjna. Tutaj po lewej stronie będą się schodzić nasi przyjaciele z Orkiestry Górniczej, żeby zrobić im miejsce. Jesteśmy na Śląsku. Zagra dla nas Orkiestra Górnicza. Myślę, że to bardzo ważny akcent śląski i ważne też, żeby Karol poczuł atmosferę tutaj z Orkiestrą Górniczą, jak przyjedzie. Witam tutaj wszystkich przyjaciół. Mamy tutaj Andrzeja Sączka z Rybnika. Za chwilę mu przekażę mikrofon. Wam wszystkim dziękuję. Jest nas coraz więcej. Dziękuję, że odpowiedzieliście na te apele. Finał w Katowicach.
Łąd pół godziny.
Zwyciężymy, zwycięży Karol Nawrocki i będzie prezydentem Polski.
My możemy sobie jeszcze iść tam.
Szanowni Państwo, Karol Nawrocki!
Rozumiesz, o co chodzi. Ja by chętnie, ale zagłuszą nas.
Szukają pana, pan tu.
No, a ja tu, a mnie szukają.
No, no.
W całej Polsce.
Tak.
Polski.
A Garcia pan nie widział?
Szanowni Państwo, jeszcze jedna uwaga.
No nie, jakoś nie zauważyłem go.
Ja wiem o tym, że tutaj powiedziane dzisiaj to jest
Bo sierżant Garcia mnie ściga.
No właśnie, ale go nie widzę, gdzieś się schował.
bardzo pozytywne, ale chodzi nam też o bezpieczeństwo, o zasady prowokowały, czy też robiły nam tu zakłócenia, żeby nie reagować, żeby być spokojnym.
Z Tarnowa, proszę panią. Chociaż właściwie ZORRO z Tychów,
O, to też blisko.
Pamiętajcie o tym, my jesteśmy tą stroną sceny politycznej, która nie daje się prowokować
bo w każdym mieście jest co najmniej jeden ZORRO.
No i dobrze.
i po prostu uczciwie idziemy po zwycięstwo.
A czasami 10.
I bardzo dobrze.
Uczciwie.
Im więcej, tym lepiej.
To jest problem dla sierżanta Garcia,
Wielka moja prośba, żeby zrobić troszeczkę wokół sceny tutaj od służb porządkowych
O, Garcia! No i okej.
bo nie wie, kogo łapać.
krok do tyłu, 1 metr, 1,5 metra przestrzeni, żeby nie być za
<laughs> To tak, to ten z Warszawy, Kierwiński.
Warszawy.
blisko.
No.
A ja obiecuję,
Do tej sceny. Wkrótce stanie tutaj.